Poprosiłem swojego ziomeczka, żeby napisał mi skrypt, którym będę mógł kopać 2-4 na 7 właśnie na serwerze Gencash. Ile zarobiłem, czy warto używać takich skryptów? Oglądaj ten film do końca, żeby się przekonać. W tym filmie losuję rangę cash albo motykę. Tu się pojawia osoba, która wygrała z ostatniego odcinka. Gratulacje, bratku. A najważniejsze jest to, żebyście zostawili subika, lajka i w komentarzu napisali, co wolicie wygrać. No i 500 łapek pod tym filmem jak będzie, to zrobię wam taki tutorial, jak korzystać z takiego skryptu, jak możecie kopać cały czas, no i jak możecie zarabiać sosik. Ja nie przedłużam, miłego oglądania. Witam serdecznie wszystkich minecraftowych bogaczy, którzy zarabiają poprzez kopanie sianka na serwerze TabMC, oczywiście Gencash. Widzowie, to co jest giga ważne, mianowicie odpalam nagrywanie teraz nie z byle powodu. Dzisiaj robimy to co w tytule, czyli będę przez całą noc kopał, zarabiał gruby sosik. W ostatnim odcinku miałem 14,87 groszy, cały czas, nic się nie zmieniło, ale Edin Steak, kurde, dobra, przesada, gdzie to wyłączyć? Dobra, nie ma tematu. Widzowie, najważniejsze jest to, że nie miałem jednej bardzo ważnej rzeczy, która teraz jest kluczowa. Mianowicie, zarobiłem troszeczkę pieniędzy na ryneczku, w sensie z generatorów, więc kupujemy sobie generator najważniejszy, mianowicie generator bym chciał tej żaby, takiej lampy, 66 i to jest generator, widzowie, który nam daje pieniądze, pieniądze, prawdziwe pieniądze, więc musimy sobie kupić najtańszy z rynku, bierzemy go, oczywiście potwierdzamy, mamy generator 66, idziemy od razu na naszą wyspę, bo to jest, no, giga, giga ważne, więc wjeżdżam sobie tutaj, jakieś ładne miejsce, obojętnie gdzie, damy sobie obok dynki i od razu generuję VPLN-y dla KaMPERR. O, to jest giga ważne. No i w sumie ciekawe mnie, bo ja nie będę specjalnie kopał, cały czas nie będę kopał, więc no aktualnie jak to nagrywam jest godzina 14, więc i tak nie mogę teraz zostawić awka na noc, no bo będę korzystał z komputera, więc ciekawe czy przypuśćmy za 8 godzin jakoś ruszę, to przez 8 godzin ile uda mi się zarobić, bo to generuje nawet jak jesteśmy offline na serwerze. Ale wracając jeszcze, widzowie, mamy takiego gigaboxa, klucza, jak ktoś chce takiego gigaboxa, zostaw lajka, suba, wiadomo gościu. Dobra, otwieramy sobie. Ja szczerze liczę tylko na jakiś część seta milionera, no to jest najważniejsze, tutaj nie ma co oszukiwać, lecimy, otwieramy. Mamy voucher na litę, dla widza będzie. Proszę, motyka 95, ja pierdzielę, to się wydaje giga fajne. Długość kopania 3x3, ona kopie jak? 3x3 czy jak na 3x3? Ej, dobra, no to ona też jest giga spoko, no to też będzie dla widza, no te, co jest KaMPERR, pozdrów na odcinku, jakiś voucher i ludzie mnie wyzywają, ja pierdzielę, porażka, nie? Jednak zostałem zwyzywany, ale dla tych osób, które mnie nie zwyzywały, no to jednak tutaj coś może zapodamy. Więc lecimy dalej, kolejna slot na generatory, no to nie jest to, to nie jest to, widzowie, proszę, chociaż jedna część milionera, błagam, jedna część. Szafirowy kilo 95 i jest! Jest, co to daje? Boost do zarabiania VPL-em, zarąbiście, czyli nadaje efekt glowingu, wybuchowe coś tam. Dobra, pyk, zakładamy, mamy, zdejmuję tego seta, będziemy tylko milionera, więc widzowie, zwiększa drop koszt o 25%, zarąbiście, zwiększają nam spodnie drop o 25% i to wygasa, aha, to ma tylko 14 dni chyba, ale dobra, no to też daje 25, 1,25, nie, mniej? A, to 25%, to 1,25, czyli inaczej. No i plus ta motyka, no to widzowie, no powinno być całkiem w porządku. 14 zł 87 groszy na moim koncie. Za 8 godzin powinno mi minimum złotówka wypaść, bo to, co jest najważniejsze, trzeba mieć rangę chat, żeby z tego generatora korzystać. Ja ją mam oczywiście. No i tutaj od jednego grosza do złotóweczki może wypaść, co godzinkę. No i widzowie, właśnie tutaj zaczynam swoje kopanie, godzina 23 jest, zostawiam zaraz skrypta. Tutaj kasa mi wypada cały czas z tego, co widzę jakaś. Mam 15,5 złotego, więc szczerze wydaje mi się, że na 100% uda nam się zdobyć po prostu tutaj pieniądze, które się wypłaci, więc no ja obstawiam, że będę miał jakieś 23 zł, no bo ten drop pewnie przy wypłacie na pewno spada jeszcze bardziej, więc jakieś 23 zł po całej nocy kopania, no się zobaczy. Ja odpalam nasz skrypt nielegalny, widzowie, który nam pozwoli po prostu kopać całą noc. Widzowie, na F5, Ctrl 3 se klikam, no i odpalone jest kopanie tak naprawdę przez całą noc sobie tak będę kopał. Tylko kurde, nie mogę zrobić tak, muszę mieć cały czas latanie, żeby mnie bloki nie zgniły. Chociaż dobra, widzę, że jakoś tak dziwnie to działa. W razie co, będę to sprawdzał cały czas w nocy po prostu, czy mi kopie, ale no powinno mi kopać. Dobra, idealnie zostawiamy, widzimy się, widzowie, rano. Obudziłem się, widzowie, i znowu pojawiła się sytuacja, która bardzo mnie niepokoi. Mianowicie był kolejny restart w nocy. Wczoraj był restart, jak próbowałem wykopać nockę i widzieliście już z tego odcinek. No i dzisiaj też miałem kopać nockę, kopałem nockę, no i znowu restart i widzowie, moje konto 16 zł 84 grosze. Coś mi tu śmierdzi, mianowicie, no kurde, chyba nie tak to powinno wyglądać, tak? No cały czas były te restarty, coś tutaj tego typu, ale mimo wszystko kopałem sporo, bo kojarzy mi się, że miałem jakieś 11 tysięcy level, mam 14 300, więc biłem 3000 leveli, wykopałem dużo bloków, wykopałem 11 bilionów tokenów, no i zarobiłem złotówkę chyba, czy tam złoty 50, no nie wiem, jakie to było kopanie w tej nocy, więc tutaj wiecie, mogło być po prostu niekolorowo, ale szczerze spodziewałem się, że będzie bliżej tej kwoty wypłacającej. Myślałem, że bardziej będziemy celować w typu 19, 18, 50, coś tego typu. No a niestety, niestety, ale dobra widzowie, no trzeba skorzystać z tego, że mamy kolejne gemy, tokeny. No i tą skrzynkę nas nie stać, 39B, gigantyczna, duża ilość, ale kupimy sobie tutaj jednego peta kolejnego za te 8B, więc no za każdym razem taki pet no zwiększa nam drop. Jest to kolejny chyba Jerry, już jeden Jerry nam wypadł. Halo? Tak, mamy jednego Jerry'ego. No i tutaj najsłabszy pet, no zobaczcie, no w sumie te pety też nie są jakieś OP, a nie ma co się oszukiwać, widzowie, że no to jest dość kluczowe w zarabianiu, więc może dlatego też tak mało zarobiłem. No kojarzy mi się, że jakoś od trzeciej w nocy został wyłączony serwer, więc kopałem z 5 godzin, przypuśćmy, więc w 5 godzin wykopałem złotówkę. Co prawda na awku, więc jakby nie poświęciłem tego czasu tak normalnie, tylko sobie spałem, więc nie wiem, czy powinienem to liczyć. No szczerze, po prostu widzowie, czekam na waszą opinię i wracając, w tym samym czasie jeszcze, czy coś mi wypadło ciekawego? Nic mi ciekawego nie wypadło, bo czasami jest szansa na klucz do Gigaboxa, ale pójdziemy sobie na wyspę oczywiście, zobaczymy sobie, jak tutaj nasz bank wygląda, bank itemy, zobaczmy. No i mamy tego troszkę, ile nam kaski wpadło, mam nadzieję, że mamy, no nie wiem, z 30 bilionów, nie, nawet nie wiem, ile mam, bo kasa jest pokazana tylko jako moja, a nie ma banku. Kwota, no nie wiem szczerze, ile tego mogę mieć.
Z 20 bilionów może? 20 bilionów wypłaciliśmy, no i ej, coś się kurde zmieniło tutaj i mi się to bardzo nie podoba. Chyba że jest jakaś szansa, żeby zobaczyć tutaj, nie wiem, ile mamy pieniędzy na wyspie? No nie da się, no nie da się chyba. Kurde, coś pozmieniali po tej aktualizacji, nie jest kolorowo, widzowie. Bardzo, bardzo mieszane uczucia, ale no dobra, widzowie, no powiedziałem, że jeszcze będę kopał, widzę, że zostało odpalone. Zobaczymy jeszcze w tą noc po prostu, czy będzie kolejny restart, jak trzeci restart z rzędu będzie, no to coś mi tutaj kurde śmierdzi, że akurat w nocy za każdym razem są restarty, gdzie ludzie zawsze sobie zostawiają awka na kopanie, wiecie, o co chodzi, jakby to serwer chciał zablokować możliwość zarabiania pieniędzy, ale nie wiem, wątpię, no podobno rozmawiałem właśnie z Nilexem, właścicielem serwera, no to mówi, że są jakieś problemy, że chcą wprowadzić prywatne channele, że wiecie, macie channel swój i jesteście sami na przykład, no wtedy coś takiego, no to byłoby idealne, no bo zobaczcie to, tu jest najlepszy spocik na kopanie i od razu jest zajęty, mimo że serwer został dopiero co włączony, a tak to każdy mógł mieć najlepszą farmę, no to byłoby spoko. Trudno, no zobaczymy w tej nocy. Widzowie, kolejna nocka za mną, wstałem, kopałem całą noc i mam, nie wiem, z 17 zł 19,19, więc wykopałem w całą noc, nie wiem, z 2 zł, ale to nie zmienia faktu, że w sumie jak dzisiaj bym kopał, no to doszłoby do tej wypłaty, ale no chcę ten filmik wstawić jak najszybciej. Dodatkowo mam nowy plugin, który jest fajny, bo on jest taki automatyczny, że mogę po prostu kopać sobie na awku, cały czas, na awku i na alt-tabie, to jest najważniejsze, że mogę sobie zalt-tabować, grać Fortnite'a czy coś i wiecie, i sobie kopię, ale dobra, dajemy sobie spin stop i wywalone w to już, trudno, no szkoda, szkoda, że się nie udało wykopać tych, nie wiem, ilu? 80 groszy? Sorry, dopiero wstałem, widzowie, więc zamuka na maksa, ale na szybko sobie pójdziemy jeszcze szybko na spawna, otworzymy sobie nowe rzeczy i z tego, co się w ogóle dowiedziałem, to nie ma sensu nawet się pchać o te najlepsze farmy, tylko na przykład można sobie kopać, na przykład tutaj jeden z graczy, nawet on, wyjebka, mi tutaj podpowiedział, to jest ziomek, który, nie wiem, powiedział, że 200 zł wykopał, nie wiem jak, ale no powiedział, że 200, że można sobie kopać na sianie, no i zobaczcie to, ziomek ma super itemy, wszystko i kopie sobie zwykłe podstawowe siano, bo podobno drop jest wszędzie taki sam, a nie ma to żadnego, wiecie, nie ma to żadnej różnicy jakby w tym, co kopiecie, tylko tam więcej expa leci. No i widać, bo mam już prawie 25 tysięczny level, ale chciałem sobie uzbierać na tą skrzynkę, ale widzę, że będzie ciężko, więc otworzymy sobie to od razu 3 pety z tej skrzynki, tej fajnej, więc się cieszę, wam powiem szczerze. Mamy dwóch tomów, jeden Jerry, fajnie, slash pety, możemy sobie od razu z tego, co widzę, po prostu wyrzucić te pety i zakładamy Toma i Jerego, jeszcze jeden pet po prostu będzie mi potrzebny z tej skrzynki, będziemy mieli wszystkie już tej z 13, potem będzie można już bijać te 39B. Plus jeszcze sobie pójdziemy, widzowie, bo dowiedziałem się o jednej bardzo ważnej rzeczy, na której można dużo zaoszczędzić, kupując generator VPLN-ów, ale nie wiem, ile w tym prawdy, bo nie wiem, czy jest wystawione to coś na rynku. Mianowicie najlepszy generator to jest 66, I wystarczy, że kupimy sobie 65, bo one podobno są giga tanie, na przykład no 66 180B, a 65 gdzieś tu będzie jakaś na rynku, czy nie będzie? Bo podobno ulepszając z shiftem i prawym przyciskiem myszy to będzie kosztować 40 bilionów i będzie o wiele tańsze, ale widzę, że nawet no nie ma na rynku takiej tej, więc no nie wiem, czy aż takie tańsze to będzie. 180B, no to brakuje mi, mam 160. Szkoda, szkoda, a fajnie byłoby mieć najlepszy generator. No co widzowie, nie udało się zarobić, wydaje mi się, że w następnym odcinku sobie wykopiemy, subskrybujcie kanał obowiązkowo, no i 500 lajków dam ten skrypt fajny. Elu.